Wtorek, 13 sierpień 2024. Jaki to będzie dzień? Jaka energia? Co się będzie działo? Ja Wam życzę cudownego dnia i pogody ducha, radości, intensywności, miłości. I co będzie? Zazdrość. Może ktoś komuś zazdrościć czegoś. To może chodzić o to, że coś Wam się spodoba na kimś i to będzie na kimś może ładnie leżeć, albo coś u kogoś zobaczycie i możecie troszeczkę pozazdrościć. No ja bym też to chciał. Może być też tak, że ktoś przed Wami wykupi jakąś ostatnią rzecz i taka zazdrość, bo ja też to chciałem, chciałam, a tego nie ma. To zazdroszczenie sylwetki, życia, miłości, takie małe i większe zazdrości mogą się tutaj wmieszać. Możecie zazdrościć komuś spokoju, wypoczynku albo komuś pracy i działania. Różnie to może wyglądać. W ogóle bardzo intensywny dzień działający i ciężko będzie znaleźć chwilę na wypoczynek, ale też uważajcie dzisiaj na złodziei. No przed świętem, który jest w czwartek, będziecie robić może jakieś zakupy, to żeby zwracać uwagę, gdzie wkładacie pieniądze, pilnujcie ich i zamykajcie portfele. A jaki to będzie dzień dla poszczególnych znaków? Baranki, wy takie oczarowanie, ktoś przykuje waszą uwagę, coś wam się spodoba. Może będziecie oglądać romantyczne filmy i tak wam się zamarzy, że my też tak byśmy chciały. Byczki, jakiś żal, jakiś smutek, że coś nie wychodzi, że coś jest nie tak, albo dowiecie się jakąś smutną nowinę, coś takiego, co spowoduje was smutek, albo właśnie to, że coś wam umknie tutaj i możecie komuś zazdrościć, że temu komuś to wyszło, czy że koleżanka ma jakieś wolne, a ty musisz pracować. I z tego powodu takie troszeczkę rozczulanie się nad sobą, mogą być to takie po prostu ciężkie dni. Tak? Albo że tyle rzeczy do zrobienia, wszystko na mojej głowie, znikąd pomocy, albo po prostu włączy wam się to, co się czasami każdemu włącza, bo mamy różne fazy, czyli nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie lubi, jestem brzydki, brzydka i w ogóle takie wkręcanie tematów. Nie róbcie tego. Każdy jest cudowny w swoim rodzaju i piękny, naprawdę piękny. Bliźniaczki, zrozumienie pewnych kwestii, które do tej pory były dla was niejasne, dzisiaj się to uda zrozumieć i troszeczkę czasami może zaboleć serduszko, że ja też tak mieć mogłem, mogłam. Dobrze, i dla raczków rozwój. I tu u was jest tak, jakbyście nagle doznały jakiegoś olśnienia, drogie raczki, coś zrozumiecie, część postawi na rozwój, możecie dostać jakieś przekazy też, tak? Więc to taki dla was dzień rozwoju. Czy to osobistego, czy to nauki jakiejś, czy to wymiany myśli z kimś.
Lwiaczki, chciwość się Wam włączy we wtorek, czyli daj, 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 tak? Albo mogę mieć więcej sprzedażowo, więc zaczniecie działać, i tak? Albo no, ja chcę to mieć i już, tak? I zajmij się mną, zainteresuj się mną. To jest Twój obowiązek. Natomiast panienki macie tutaj właśnie zazdrość i Wam się może włączyć zazdrość, że inni mają więcej czasu dla siebie, więcej możliwości, więcej finansów, może są lepiej traktowani niż Wy. Okej. To było, jeśli chodzi o panienkę. Dobrze, to teraz Wagusie. Wagusie dzisiaj rok obfitości, szczęście Wam sprzyja, to inni raczej będą zazdrościć Wam niż Wy komuś. Udadzą Wam się, znaczy szczęśliwe zbiegi okoliczności, które warto wykorzystać. Skorpiony, Wy tu będziecie musieli rozsądzać jakieś spory, dyskusje mogą być, tak? I no niestety Wam przyjdzie być arbitrem. Strzelczyki, ktoś będzie wymagał Waszej opieki, Wy też będziecie przemęczeni, ale nie zapomnijcie o tym, żeby kogoś przytulić, pocieszyć, być, choćby powiedzieć dobre słowo. Koziorożce, Was będzie rozpierała energia, Wy będziecie gotowi do działania, wpadniecie na ciekawe pomysły, część z Was po prostu nawet wyskoczy chociażby na tą deskę poserwować. Taki bardzo aktywny dzień dla Was się szykuje. Wodniki, zamieszanie, dużo zamieszania, mieliście mieć więcej czasu, a tymczasem każdy coś będzie od Was chciał, czasu może brakować, bo być może trzeba będzie być w 10 miejscach na jeden raz. Jeżeli prowadzicie samochody, uważajcie dzisiaj. Wodniki i rybeńki, takie trochę rozczarowanie dniem, życiem, pesymizm Wam się dzisiaj włączy i takie czarnowictwo, ale wykorzystajcie to na przeanalizowanie siebie i to, czego ty właściwie nie chcesz od życia i zacznijcie to eliminować. Życzę Wam cudownego wtorku i zapraszam na inne czytania.